Nasz kraj w tym roku będzie reprezentowała Justyna Steczkowska. Jak oceniasz jej występ?
Uważam, że bardzo fajnie, że jedzie i cieszę się, bo naprawdę o tym marzyła. I to jest dla niej ogromna radość i super. Uważam, że lepiej jak jedzie osoba znana, mająca taki fandom, która jest w stanie tak bardzo zjednać sobie głosy Polonii, niż osoba, która jest kompletnie nieznana. No, ja jako fanka Eurowizji wolę, żeby jechała osoba, którą i znam, i nawet jak jej nie znam, to znam bardziej niż innych.
Mhm. A myślisz, że takie top 10 ścisłego finału jest nasze?
No mam nadzieję.
Mhm.
Chciałabym, trzymam kciuki.
Ludzie dość, niektórzy przynajmniej, krytycznie podchodzili do występu Justyny. Mówili, że za dużo się działo na scenie.
Nigdy nikomu nie jesteś w stanie dogodzić. Nie urodził się taki, który dogodził każdemu. Najważniejsze jest, żeby spełniać swoje marzenia i spełniać swoją wizję artystyczną. Jeżeli któryś z tych osób krytykujących będzie miało kiedyś takie fanaberie, żeby stanąć na scenie, to zapraszam. Problem polega na tym, że nikt nie będzie chciał ich oglądać, ani słuchać i w ogóle tam się nigdy nie pojawią, bo nikt ich nie wpuści. Więc po co się tym przejmować?
Miesiąc temu, kiedy ogłoszono finalistów polskich preselekcji, rozmawiałam z Dominikiem Dudkiem. Powiedział takie słowa: jeżeli Dodzie zachce się jechać na tę Eurowizję, to ona pojedzie, bo ona może wszystko. Zgadzasz się z tym?
Tak, mogę. Mogę wszystko.
A pojechałabyś na tę Eurowizję?
Nie, bo mogę wszystko, czyli odmówić.
I tyle, czyli Dody na ten moment na Eurowizji nie zobaczymy.
Nie, ponieważ nie ma na to funduszy sponsorów, ja nie będę wykładać z własnej kieszeni. Mam swoją rodzinę, wydatki, naprawdę.
Czyli to by było po prostu takie show, na które nas nie stać.
Uważam, że po prostu, znaczy uważam, no przecież wiem, że wszyscy wykładają z prywatne pieniądze, a to jest niesprawiedliwe stawać do pościgu z innymi państwami, które mają taki wspaniały budżet. No sorry. Ciężko powiedzieć, bo nawet nie mam tej piosenki i koncepcji, która by to była. Natomiast mogę ci powiedzieć, ile bym potrzebowała, żeby zrobić show Justynie.
Okej, czyli ile?
Myślę, że na spokojnie moglibyśmy rozwalić ten system w takich widełkach 200-250 tysięcy.
I czy to jest dużo jak na polski show biznes?
Błagam cię, to jest 80 tysięcy euro. To jest nic.